Nauczyciele strajkują, w szkołach nie ma lekcji. Protest protestem, a egzaminy muszą się odbyć. Nie możemy krzywdzić dzieci, podkreśla dyrektor zespołu szkół w Słupnie. Mimo trwającego strajku nauczycieli, gimnazjaliści przystąpili do egzaminu. W żadnym momencie ten egzamin nie był zagrożony, mówił dyrektor szkoły.
Mieliśmy spotkania w trybie kryzysowym. Wielokrotnie spotykaliśmy się i z panem wójtem, i dyrektorzy. Były przygotowane warianty i A, i B. Chcę wszystkim oznajmić, że w naszej placówce nie wszyscy podjęli akcję strajkową. Nie mamy ludzi w komisjach z tak zwanej ulicy, tylko wszyscy są czynnymi pracownikami w placówkach ościennych. Przystąpili do tego, do komisji egzaminacyjnych również dyrektorzy placówek ościennych, pracownicy GOPS-u, GOK-u, dyrektorzy Liszyna, Święcieńca, również moi nauczyciele. Niektórzy przerwali akcję strajkową, żeby doprowadzić do finału i aby uczniowie nie byli zakładnikami tego sporu.
Do egzaminu przystąpiło 59 uczniów. Zdawali część humanistyczną, matematyczno-przyrodniczą oraz język nowożytny. Pogoda sprzyja pracom drogowym. Łagodna zima spowodowała, że budżet gminy zaoszczędził 430 tysięcy złotych na zimowym utrzymaniu dróg. Pieniądze zostaną przeznaczone na inne zadania realizowane przez gminę. Ten rok będzie okresem kontynuacji rozpoczętych inwestycji. Na drodze Borowiczki Pieńki-Liszyno, ulica Piastowska, trwają prace przy budowie kanalizacji deszczowej i przebudowie infrastruktury technicznej.
W tej chwili jest odprowadzenie wód deszczowych przygotowywane przez ulicę Pszczelą. Ulica Piastowska, jeżeli chodzi o remont, jest podzielona na trzy etapy. Jesteśmy na budowie pierwszego etapu, który kończy się ulicą Głęboką i w tej chwili wykonawca właśnie przygotowuje całe odwodnienie i całą infrastrukturę podziemną. Następnie tutaj docelowo ma być po jednej stronie chodnik, po drugiej stronie ścieżka pieszo-rowerowa i nowa nawierzchnia. Jest to jedna z głównych dróg wiodących z południa gminy i łączących południową część gminy z miastem Płock. Także bardzo, bardzo często uczęszczana i w tym momencie, jak jest remont, wiadomo, są utrudnienia, natomiast docelowo, jak to będzie zrobione, to myślę, że będzie w parę minut można dostać się zarówno do Wykowa, jak i do Słupna.
Przypomnijmy, że w związku z pracami droga na odcinku od Płocka do ulicy Głębokiej jest wyłączona z ruchu. Prace będą trwały co najmniej do końca tego roku. Koszt tego odcinka to ponad 2 400 000 złotych. W całości finansowany jest on z budżetu gminy.
Są plany remontu ulicy Rogozińskiej. Zaczyna się w Płocku, kończy w gminie Radzanowo. Jej część przebiega przez gminę Słupno. Powiat planuje wyremontować spory kawałek trasy od Płocka do Goślic.
Nazwijmy to tak potocznie obwodnica, aczkolwiek no to droga, która z Imielnicy prowadzi do Rogozina, a dalej, tam już finalizujemy projekt, przechodziłaby z Rogozina do samych Goślic i łączyła się z drogą krajową nr 60. I ten odcinek od Rogozina właśnie do Goślic już jest zaprojektowany, a aby otrzymać pozwolenie na budowę, wymaga jeszcze to jakby zintegrowania z projektem ronda, które by tam włączało właśnie tą naszą drogę w drogę krajową nr 60. I za te rondo i projektowanie ronda odpowiada Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad i tam też już prace są zaawansowane.
Cieszymy się każdą nową inwestycją, która jest realizowana przez Starostwo Powiatowe. Nie ukrywam, że po wielu latach udało nam się, mi się wydaje, osiągnąć bardzo dobre porozumienie i współpraca jest właściwa. Mamy świadomość tego oczywiście, że starostwo dysponuje niezbyt wysokim budżetem, a zasobów, jeżeli chodzi o drogi, ma bardzo wiele. Stąd decyzja o tym, że akurat będzie to ulica Rogozińska, która przecina gminę Słupno, może tylko cieszyć.
Według założeń projektu w miejscu dzisiejszego skrzyżowania w Imielnicy na wysokości kościoła powstałoby rondo. Tę część sfinansować miałoby miasto Płock.
Jest to dobry pomysł, ciekawy pomysł, który pozwoliłby być może usprawnić komunikację na poziomie gminy, starostwa także, powiatu. Natomiast no, na pewno w pewien sposób byłoby to możliwe, byśmy rzeczywiście dzięki temu również usprawnili ruch w rejonie Płocka i dobrze byłoby zrealizować.
Obecnie trwa wywłaszczenie gruntów, także etap projektowy całej inwestycji jest już w przygotowaniu. Są plany, by o środki na modernizację tego projektu ubiegać się z Unii Europejskiej. Prace powinny rozpocząć się najwcześniej w 2020 roku. Już po raz 12 wręczono nagrody w plebiscycie z Tumskiego Wzgórza. W czterech kategoriach nominowano w sumie 40 inwestycji, inicjatyw, wydarzeń. W kategorii w regionie nominowana była inwestycja realizowana w Słupnie, modernizacja oczyszczalni ścieków. Przypomnijmy, oczyszczalnia została gruntownie zmodernizowana. Inwestycja kosztowała prawie 5 milionów złotych. W plebiscycie Tygodnika Płockiego w kategorii w regionie wygrał projekt Stowarzyszenia Pro Patria za mural upamiętniający żołnierzy września 1939 roku w Dobrzykowie. W kategorii inicjatywy gospodarcze i społeczne zwyciężył wspólny projekt PKN Orlen i WOPR Bądź bezpieczny nad wodą. W kategorii kultura wygrał koncert Płockiej Orkiestry Symfonicznej Polskie dzieła na stulecie niepodległości. W kategorii sport i turystyka zdaniem czytelników Tygodnika Płockiego zwyciężył Płocki Rower Miejski.